Ok, w takim razie wybiła godzina 10:35. Będziemy sobie przechodzić. Jeszcze raz na początku zapytam, czy mnie słychać i czy widać prezentację, czy wszystko jest w porządku. Ok, jeżeli wszystko jest w porządku, to sobie zaczynamy. No i na wstępie QTS 5.1.0, czyli wyższa wydajność, elastyczne zarządzanie i wyższe bezpieczeństwo. Tutaj szybko przedstawię nasz rozkład jazdy dzisiejszego dnia. Omawiamy sobie właśnie QTS-a 5.1.0, czyli betę, którą QNAP wprowadził nam na nasze systemy QTS. Omówimy sobie zmiany, jakie wprowadza ten system i już w czwartek, czyli za 2 dni, omówimy sobie Virtualization Station, pokażemy sobie, jak w praktyce to działa i co tak naprawdę ta aplikacja nam oferuje. Tutaj zostawiam kontakt do mnie oraz do naszego product managera QNAP-a, pana Piotra Chmieleckiego. Na dole w linku zapraszam do kontaktu, tam znajdą Państwo resztę naszych pracowników, czy to z działu technicznego, handlowego, czy też administracji. W razie jakichkolwiek problemów technicznych, oferty handlowej, czy innych spraw administracyjnych, na pewno nasi pracownicy służą dla Państwa pomocą. No i przechodzimy sobie na początku do naszej pierwszej i w sumie jednej z najważniejszych zmian, czyli tryb wielokanałowy SMB. Zwielokrotniona wydajność sieci. Dzięki temu trybowi wielokanałowemu SMB mamy możliwość wykorzystania zwielokrotnionej wydajności sieci i jesteśmy w stanie tak naprawdę powiązać różne połączenia sieciowe z urządzeniem klienckim i przekonać się, jak tak naprawdę może wzrosnąć tam przepustowość. Automatyczne przełączanie awaryjne. W przypadku awarii jednego z połączeń operacje wejścia-wyjścia aplikacji są kontynuowane przy użyciu pozostałego łącza sieciowego. I po ustaniu takiej awarii następuje automatyczne przywrócenie pełnej przepustowości naszego pasma. Jak tu widać na załączonym screenie, na początku mamy tutaj sobie właśnie wielokanałowe SMB wykorzystywane, tak, poprzez różne porty. Mamy 4000 MB na sekundę, dochodzi do awarii, następuje przełączanie awaryjne, aplikacja nie przerywa swojego transferu i w momencie, w którym powraca to połączenie wielokanałowe, od razu prędkość wzrasta. Więc przełączanie awaryjne spisuje się tutaj bardzo dobrze. No i przechodzimy dalej, czyli do automatycznej konfiguracji. I to jest właśnie plus w trybie wielokanałowym SMB. Nasze dostępne ścieżki sieciowe są automatycznie wykrywane i przyłączane. Nie jest wymagana żadna dodatkowa, skomplikowana konfiguracja. Oczywiście możemy to zrobić ręcznie, wybrać sobie porty, które mają być połączone wielokanałowym trybem SMB, jednakże możemy to robić automatycznie i wszystkie takie same porty, bo to jest ważna sprawa, tak? Tryb wielokanałowy SMB obsługuje takie same typy portów, czyli jeżeli sobie łączymy trybem wielokanałowym SMB na przykład port 2,5 gigabit Ethernet, no to kolejnym portem musi być również 2,5 gigabit Ethernet. No i tak samo jest w przypadku 10 gigabit, 1 gigabit i tak dalej, i tak dalej. Nawet 4 razy większa prędkość w trybie wielokanałowym SMB. Jak widać, w trybie wielokanałowym SMB w przypadku 4 kanałów po 2,5 gigabit Ethernet odczyt i zapis mamy na poziomie ponad 1180 MB na sekundę. Bez trybu wielokanałowego SMB, wykorzystując pełną przepustowość 2,5 gigabit Ethernet, mamy odczyt i zapis na poziomie około 295 MB na sekundzie. Oczywiście jest to w środowisku laboratoryjnym i może się to różnić w zależności od środowiska. I dlatego tutaj od razu taka uwaga, jeżeli chcą Państwo sobie przetestować, to beta jest już dostępna na stronie QNAP-a, stamtąd ją pobieramy i instalujemy na nasze serwery. Jeżeli takiego serwera Państwo nie mają, to zapraszam do kontaktu z nami, czy to z handlowcami, czy to ze mną, czy to z kimkolwiek z naszych pracowników, ponieważ jesteśmy w stanie takie demo załatwić, wypożyczyć Państwu i będą mogli Państwo sobie przetestować, jak to w praktyce tak naprawdę działa. Oczywiście tutaj ważna uwaga, jeżeli większość QNAP-ów ma wbudowane porty 2,5 gigabit Ethernet, więc przydałby się również switch, który obsługuje te przepustowości, tak aby móc rzeczywiście sprawdzić, jak to będzie działało. Różnica pomiędzy trybem wielokanałowym SMB a trunkingiem portów. Na wstępie konfiguracja. W trybie wielokanałowym SMB mamy proste rozpoczęcie użytkowania, wystarczy podłączyć porty Ethernet serwer NAS do urządzenia klienckiego. Automatycznie jest włączone to na tryb automatyczny, dlatego od razu postaram się nam to połączyć właśnie w tryb wielokanałowy. W przypadku trunkingu portów serwer NAS wymaga dalszych ustawień i może wymagać również przełącznika obsługującego trunking portów, w zależności oczywiście od tego, jaki trunking sobie wybierzemy. System operacyjny NAS, no w przypadku trybu wielokanałowego, skoro to wprowadza ta wersja, tak, no to wymagana będzie wersja QTS-a 5.1.0 co najmniej. Obecnie to jest maksymalna wersja, jak dobrze wiemy. No i w przypadku trunkingu portów brak ograniczeń dotyczących wersji, ponieważ jest to obsługiwane przez wszystkie poprzednie wersje QTS-a. W przypadku trybu wielokanałowego SMB i trunkingu portów mamy agregację pasma, jednakże w przypadku trybu wielokanałowego SMB mamy już również agregację prędkości transferu. Nie jest to niestety dostępne w przypadku trunkingu portów, tak samo jak A przepraszam, ok. Równoważenie obciążenia jest i w trybie kanałowym SMB, i w trybie trunkingu portów. Odporność na błędy również w obu przypadkach. No i scenariusze wykorzystania dla trybu wielokanałowego SMB zwiększona wydajność transferu dla indywidualnych użytkowników, a w przypadku trunkingu portów jednoczesny dostęp do danych dla wielu członków. I tu ważna rzecz, chodzi o to, że po prostu dla jednego użytkownika podczas przesyłania danych ta prędkość będzie znacznie, znacznie wyższa, czego trunking portów nam tak naprawdę nie oferuje. Oferuje nam po prostu połączenie naszych pasm w ten sposób, że mamy całkowitą większą przepustowość, dzięki czemu wiele użytkowników naraz będzie mogło korzystać bez utraty prędkości, a właśnie w przypadku trybu wielokanałowego ta prędkość będzie strasznie wzrastać. Oczywiście z ilością użytkowników, którzy przesyłają dane, ona będzie maleć, ale nie spadnie poniżej tej prędkości, co w przypadku trunkingu portów. Następna rzecz, przyspieszone podpisywanie SMB. Podpisywanie SMB, zacznijmy sobie od tego, nazywane jest także podpisami zabezpieczającymi. To mechanizm, który zabezpiecza nam protokół SMB. I w przypadku zastosowań biznesowych wymagających wysokiego poziomu zabezpieczeń, podpisywanie SMB wzmacnia bezpieczeństwo udostępniania plików, chroniąc przed przechwyceniem naszych danych. Podpisywanie SMB może mieć jednak też negatywny wpływ na wydajność transmisji danych. Najlepsze połączenie wydajności i ochrony, jak widać w przypadku NAS-ów z procesorem 64-bitowym x86, jest to około 2 razy szybciej w porównaniu do poprzedniego protokołu, czyli AES CMAC, gdzie odczyt był na poziomie 619 MB na sekundę. W przypadku nowego protokołu, który jest wykorzystywany, AES128 GMAC, jest to już 1238 MB w przypadku odczytu. W przypadku procesorów ARM jest to 10 razy szybciej. Odczyt w poprzednim protokole był na poziomie 68 MB na sekundę, a w przypadku nowego protokołu jest to 738 MB na sekundę. I tutaj ważna rzecz, system QTS 5.1.0 obsługuje akcelerację podpisywania właśnie tym protokołem AES128 GMAC, tylko w przypadku klientów Windows Server 2022 i Windows 11, ponieważ tam są one również obsługiwane. Dlatego warto zwrócić uwagę na to, jakiego systemu używamy, gdybyśmy właśnie chcieli sobie wykorzystać funkcję przyspieszonego podpisywania SMB, która to nie tylko znacznie zwiększa wydajność podpisywania danych przesyłanych przez SMB, ale także poprawia wykorzystywanie procesora systemu NAS, tak, zapewniając najlepszą równowagę pomiędzy bezpieczeństwem a wydajnością. I tu ważne, chodzi o wersję SMB 3.1.1.
Ulepszone zabezpieczenia kont. Weryfikacja dwuetapowa. QNAP wraz z systemem QTS 5.1.0 wprowadza aplikację QNAP Authenticator, która oferuje różne sposoby logowania na serwer NAS, w tym czasowe hasła jednorazowe, działające również offline, skanowanie kodu QR, zatwierdzanie logowania oraz kody weryfikacji online. W przypadku, jak Państwo tu widzą, scenariusze, w którym logujemy się nazwą użytkownika i hasłem, mamy możliwości, dostajemy powiadomienie, mamy możliwości weryfikacji poprzez właśnie jakiś passcode, QR code bądź potwierdzenie logowania i wtedy uzyskujemy dostęp. Lecz mamy również możliwość logowania bez hasła. Aplikacja QNAP Authenticator oferuje nam właśnie logowanie bez takiego hasła. Wpisujemy sobie po prostu login i wtedy albo skanujemy kod QR, albo zatwierdzamy logowanie z poziomu naszej aplikacji. Wydajna delegowana administracja. Większa wydajność dzięki delegowaniu. Administracja grup użytkowników o pełnych uprawnieniach do serwera NAS może przydzielać innym użytkownikom 8 tryb ról o określonych uprawnieniach w zakresie zarządzania i dostępu do naszego serwera NAS. W rozrastających się organizacjach delegowanie ról pomaga w dużo lepszej dystrybucji obowiązków związanych z zarządzaniem. Dzielenie się zadaniami administracyjnymi i zakresami odpowiedzialności z innymi pracownikami pozwala nie tylko odciążyć nam osoby zarządzające, czyli naszych administratorów, ale także zapewnić stabilność operacyjną pod ich nieobecność. Każda z zdefiniowanych ról umożliwia realizację tylko określonych zadań oraz ograniczony dostęp do danych, zapewniając klarowność odpowiedzialności i bezpieczeństwo danych. Jak widać, mamy tutaj rolę System Management, Application Management, Access Management, System Monitoring, User and Group Management, Shared Folder Management, Backup Management i Backup Operation. Uprawnienia. Pierwsza z tych ról, właśnie zarządzanie systemem, daje nam najwyższe uprawnienia administracyjne po administratorach, uprawnienia wszystkich pozostałych delegowanych ról, zarządzanie ustawieniami systemu w panelu sterowania i dostęp do folderów plików wyłącznie po otrzymaniu uprawnień odczytu oraz zapisu. Zarządzanie aplikacjami pozwala nam na instalację i aktualizację aplikacji w App Center oraz nimi zarządzanie. Zarządzanie dostępem pozwala nam na zarządzanie ogólnym dostępem do serwera NAS i operacje na Q-Firewall. Monitorowanie systemu, wgląd w stan systemu NAS i informacje z monitora zasobów i pulpitu.
Zarządzanie użytkownikami i grupami umożliwia nam tworzenie, edytowanie i usuwanie użytkowników oraz grup lokalnych czy też domenowych. Zarządzanie folderami udostępnionymi umożliwia nam zarządzanie folderami udostępnionymi i przyznawanie uprawnień dostępu użytkownikom lub grupom. Rola zarządzania kopiami zapasowymi umożliwia nam zarządzanie i monitorowanie zadań tworzenia kopii zapasowych NAS, w tym Hybrid Backup Sync i Hyper Data Protector. Operacja kopiowania, wykonywanie zadań tworzenia kopii zapasowych dla określonych folderów udostępnionych z odpowiednimi uprawnieniami. Przykład praktycznego zastosowania w biznesie, na przykład rutynowe kopie zapasowe. Wraz z rozrastaniem się organizacji wymagania różnych działów w zakresie tworzenia kopii zapasowych danych staje się coraz bardziej złożone. Dzięki delegowanej administracji pracownicy działu IT mogą wyznaczyć do roli operacji kopiowania osoby, które będą zarządzały tworzeniem kopii zapasowych folderów i plików i ich działów. W ten sposób rutynowe tworzenie kopii zapasowych dla poszczególnych działów staje się łatwiejsze i nie angażuje do tego działu IT, czyli naszych administratorów. Następnie niezawodna migracja danych. Eliminacja czasochłonnego przebudowywania macierzy RAID i związanego z tym ryzyka. Gdy dochodzi do awarii dysku, macierz RAID przechodzi w tryb zdegradowany. Jej odbudowa może zająć dużo czasu, co pociąga za sobą ryzyko dalszej utraty danych oraz obniżenie wydajności naszego systemu. QTS 5.1.0 obsługuje automatyczną wymianę dysków RAID bez konieczności czekania na przebudowę naszej macierzy. System QTS 5.1.0 obejmuje liczne narzędzia do diagnostyki dysków twardych i dysków SSD, w tym Smart, Western Digital Device Analytics, IronWolf Health Management, DA Drive Analyzer oraz szacowanie pozostałego okresu eksploatacji dysków SSD. Zaraz po wystąpieniu zdarzenia dane z potencjalnie uszkodzonego dysku zostają automatycznie przeniesione na nasz dysk zapasowy. Kompleksowa analiza dysków, kompletny widok. Dzięki aplikacji DA Drive Analyzer mamy możliwość łatwego sprawdzania wyników prognozy i stanu dysków. Jak widać tutaj mamy na ekranie możliwość sprawdzenia, ile dysków mamy uszkodzonych, jaka jest procent szans na uszkodzenie się dysków w skali krytycznym, czyli 90% szansy, w skali ostrzeżenia, czyli 70% szansy, dyski o stanie normalnym, no i dyski, które nie są objęte licencją. Tak, aplikacja DA Drive Analyzer będzie potrzebowała licencji. Jeżeli chodzi o te licencje, to mamy dwa plany licencjowania, roczny oraz kwartalny, przy czym plan roczny dla jednego dysku to jest $5, plan kwartalny dla jednego dysku to z tego co kojarzę $1,5.
Portal ULink DA. Portal ULink DA umożliwia wszechstronne korzystanie z danych DA Drive Analyzera za pomocą wykresu radarowego. Przedstawiane są wyniki autotestu, problemy wykryte w hostach, smart, temperatura oraz problemy wykryte na dyskach na poszczególnych osiach, co umożliwia szybką ocenę na kondycję naszych dysków. Dostęp do portalu ULink można uzyskać z karty. Dodatkowe informacje w aplikacji DA Drive Analyzer. DA Desktop Suite to oprogramowanie dla systemów Windows i Mac OS, umożliwiające łatwe monitorowanie kilku urządzeń przeznaczonych dla wielu użytkowników, co czyni je użytecznym dla pracowników działu IT. Czyli jeżeli już korzystamy z poprzednich aplikacji, tak, czyli portal ULink DA oraz DA Drive Analyzera, mamy dostęp również z poziomu naszego Windowsa czy też komputera z Mac OS-em do analizy z poziomu bezpośrednio naszej stacji roboczej, tak aby móc zarządzać sobie różnymi urządzeniami i właśnie dyskami, które są w nich zawarte. Sprawne zarządzanie chmurą. AMIS Cloud to scentralizowana platforma do zarządzania chmurą, ułatwiająca administratorom zarządzanie z jednego miejsca urządzeniami znajdującymi się w różnych lokalizacjach. Sprawdza się ona szczególnie w organizacjach posiadających wiele filii. Teraz AMIS Cloud pozwala na zdalne monitorowanie niefizyczne urządzenia do wirtualizacji sieci QCPE, ale także serwerów NAS. Zarządzanie urządzeniami w różnych organizacjach. Portal Organization Center umożliwia właścicielom organizacji, pracownikom IT lub dostawcom usług zarządzanych tworzenie większej liczby organizacji dla firm, dodawanie urządzeń do różnych organizacji oraz zapraszanie użytkowników do organizacji jako administratorów pomagających w zarządzaniu urządzeniami organizacji. Właściciele mogą też udzielić uprawnień właściciela maksymalnie 200 administratorom w każdej organizacji. Aktualizacja oprogramowania sprzętowego. Dzięki AMIS Cloud możemy bez problemu aktualizować oprogramowanie sprzętowe stricte z poziomu aplikacji. Daje nam to możliwość monitorowania danych urządzeń i zasobów, aktualizacji naszego oprogramowania sprzętowego, ponowne uruchamianie, wyłączanie lub usuwanie urządzeń. Zarządzanie alertami. Dzięki AMIS Cloud mamy możliwość wglądu w kondycję naszego serwera NAS, użycia zasobów, jak widać na screenie CPU czy też RAMu, wykorzystanie pamięci masowej oraz do naszych dzienników systemowych.
Zarządzanie alertami. Z poziomu Amiss Clouda możemy również tworzyć reguły ostrzegania w celu wysyłania powiadomień e-mail w przypadku wystąpienia zdarzenia. Czyli nie musimy już być podpięci pod nasz serwer NAS, predefiniować to, aby w przypadku jakichś problemów mieć do tego dostęp. Już możemy to zrobić bezpośrednio z poziomu Amiss Cloud, dodać sobie nasze urządzenie i wtedy zarządzać nim całkowicie z poziomu zdalnego. Co nam to daje? Daje to nam elastyczność w tworzeniu takich konfiguracji alertów dla wielu, wielu urządzeń. Jeżeli byśmy wprowadzali jakieś zmiany w polisach naszych alertów bezpośrednio z tego poziomu, robimy to również dla naszych wszystkich urządzeń, przez co cała organizacja wewnątrz naszej organizacji jest dużo, dużo łatwiejsza. Zarządzanie aplikacjami. Dzięki Amiss Cloud mam możliwość sprawdzania wszystkich zainstalowanych aplikacji na każdym z naszych serwerów NAS oraz zbiorowe instalowanie, aktualizowanie, uruchamianie i zatrzymywanie aplikacji. Co ważne, zbiorowe, czyli możemy to bezpośrednio robić dla wszystkich urządzeń, które sobie wybierzemy. Możemy to robić dla każdego urządzenia, dla pojedynczego, czy też dla kilku z naszych urządzeń. Powiadomienia o błędach aplikacji powodowanych przez problemy z podpisem cyfrowym licencji, również do tego mamy dostęp z tego miejsca, więc otrzymujemy na bieżąco powiadomienia na temat wszystkich rzeczy związanych z naszymi aplikacjami. Czy monitorowane maszyny muszą mieć też QTS 5.1.0? Owszem, jak najbardziej, niestety monitorowane maszyny muszą mieć QTS 5.1.0 i bez tego nie jesteśmy w stanie ich monitorować. Tak, wszystkie z tych maszyn, jak widać tutaj nawet na załączonym screenie, mają wersję 5.1.0, czy to w przypadku QTS-a, czy w przypadku QTS-a Hero. Ok, i z tych zmian to by było na tyle. Webinar troszeczkę krótszy niż zwykle. Jeżeli są jakieś pytania, to serdecznie zapraszam na czacie. Postaram się odpowiedzieć, jeżeli będę miał oczywiście wiedzę na ten temat, tak? Jeszcze oficjalnie bety nie przetestowałem do końca, jestem w trakcie testów, więc parę wniosków już mam. I jeżeli będę na coś znam odpowiedź, to z chęcią Państwu odpowiem. Więc zapraszam serdecznie do pytań. Ewentualnie, jeżeli potrzebują Państwo właśnie jakiegoś urządzenia demo na wypożyczenie, aby przetestować sobie tak naprawdę możliwości tej bety, to zapraszam serdecznie do kontaktu do mnie, bądź też do reszty naszych pracowników. Jeszcze raz przypomnę, że link do kontaktu z resztą naszego działu wsparcia, czy też handlowego, czy też administracji jest na dole slajdu. A czy w tym narzędziu do monitoringu widzę ewentualnie zalogowanych użytkowników i lub otwarte pliki? Niestety nie przetestowałem tego jeszcze do końca, więc nie jestem w stanie na to pytanie akurat Panu odpowiedzieć.
Odezwę się do Pana mailowo, bo dzisiaj będę sobie testował, więc dokładnie Panu odpowiem na to pytanie. Więc jeszcze dzisiaj dostanie Pan na pewno co do tego odpowiedź. Sądzę, że raczej tak, ale to zweryfikujemy wszystko jeszcze dzisiaj. Ok, nie widzę więcej pytań, nie widzę, żeby ktoś na czacie coś pisał, więc w takim razie dziękuję serdecznie Państwu za udział. No i do usłyszenia, mam nadzieję, w czwartek, gdzie omówimy sobie aplikację Virtualization Station, utworzymy nasze maszyny wirtualne, stworzymy ich migawki, backup, pokażemy sobie, jak to wszystko w praktyce tak naprawdę działa. Również Państwu życzę spokojnego dnia, reszty tego dnia, no i cóż, wtorek, coraz bliżej do weekendu. Mam nadzieję, że wszyscy w nastawieniach bojowych po poniedziałku. Także do usłyszenia i mam nadzieję do zobaczenia w czwartek.